Siemaneczko, ludziska, z tej strony Tanas, a to kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na Boluśowo V siedem kropka jeden. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, prasowanie Deutchem Agroton tysiąc sto sześćdziesiąt pięć i prasą Claas Rollant dwieście pięćdziesiąt. Więc co ludzie, bez dłuższego przeciągania, przeciągania będziemy sobie zasiadali, odpalamy sobie, koguta włączymy. Co, jedziemy sobie na pole. Ostatnio wybiliście pięćset trzydzieści łapek bodajże, czy pięćset czterdzieści łapek pod Bolusiowem, więc dzięki wszystkim za to. Fajnie, że się podoba. Ciekawe, jak pod tym uda wam się bić łapki. No i niedługo, ludzie, nowa seria na kanale z Bolkiem i z Brączkiem na Eurofarms, ale to jeszcze przed tym będzie jeszcze jedna seria, taka zastępcza przez chwilę. Poczekamy na poprawkę mapy od Nizma i później sobie polecimy Eurofarms. Na razie nie zdradzę wam, jakie mapy i tak dalej. Dowiecie się w swoim czasie. Taka mała niespodzianka, ale sp-, spodziewajcie się nowej serii. Dobra. Kurna, idzie Dojczyk konkretnie. Sorry ludzie, że nie robię tego pokazu stanowiska, ani mało live'ów jest, no ale... Ale jest. Czekajcie, może sobie przyciszę. O, będzie gitara. No ale... A, czekajcie. No ale niestety, ale, ale... Ale Aleksandra. <clears throat> Ale chodzę na praktyki ten cały tydzień, zawał pierdzielony, taki pe-, pewnie ten odcinek oglądacie w piątek. Czy wróciłem z praktyki, już będę miał wolne cały tydzień następny, bo teraz mam ogólnie ferie. Ale na praktyki chodzę, no niestety. Oho. sześć, dziewięć, osiem, stówka. Y. Prasa zarąbista. Prasa zarąbista, to sprawa oczywista. Ogólnie teraz nowa rozdziałka, ludzie, monitorek już jest. Teraz już o wiele lepiej się gra i tak dalej. Koguta trzeba wyłączyć, a po co nam? O wiele lepiej, o wiele lepiej się gra. I tak to ludzie jest. Niedługo wbijamy dwadzieścia jeden tysięcy, dwadzieścia dwa tysiące, znaczy się. Tak więc dziękuję wam bardzo za to. Kurna, szybko udało mi się wbić o dwudziestu tysięcy. Ale fajnie, fajnie, że tak lecimy do przodu. Będziemy, będę musiał właśnie nagrać ten pokaz stanowiska, bo to się przyda w ciul. Obiecałem wam i teraz wiecie, obietnicy trzeba dotrzymać, nie?
Tylko właśnie nie wiem, czy telefonem to nagrać, czy aparatem, tam nie wiem, ten aparat ile on tam ma rozdziałkę, bo ten telefon ma dosyć słabą rozdziałkę, chociaż jakby nie było ciemno, to można nagrać, ale wiecie, jak wracam z praktyk, to wracam po szesnastej około. Tak więc, no już jest ciemno dosyć, tak więc wiecie, trzeba palić światła i tak dalej, i tak dalej. A po co palić, jak lepiej w takim przy żywym świetle by to wyglądało, nie? Pogoda też się psuje, masakra. Po kombajnie nie wiem, czy pojadę w tą sobotę, bo ma być przymrozek i tak dalej. Jeszcze w czwartek, w czwartek padało z rana śniegiem, takim mokrym, tak napierdzielało, że masakra. Ale to jakoś, jakoś trzeba przeżyć, nie ludzie? Masakra. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Takie życie. Trzeba żyć dalej. Nic się nie poradzi na to. Powiem, że to prasowanie nawet spoko idzie. Dosyć, dosyć spoczko to prasowanko wychodzi. Dojczyk fajny też. Znaleziony oczywiście na L S Worldzie, tak jak większość modów tutaj. Kurno. Możecie powinno napisać teraz, jaka jakość jest odcinku, bo sam już nie wiem. Muszę to jakoś inaczej troszkę wyrenderować, żeby ta jakość była lepsza. Bo nagrywam sobie Frapsem, a renderuję Camtasią. I zobaczymy, jak to będzie, ludzie. Że wczoraj, czyli... Znaczy przedwczoraj w środę sobie też poszłem, położyłem się o dziewiętnastej, obudziłem się o dwudziestej drugiej. No i <clears throat> też nic nie nagrałem. Dzisiaj też w czwartek, jak to nagrałem w czwartek, też się położyłem. Ale to długo nie spałem, bo około godzinki się przespałem. I gitara. Bo tak to masakra. Chodzi się spać późno, się wstaje o siódmej, przed siódmą nawet. No to wiecie, jak to jest, nie? Jeszcze jak ma się ferie, to już całkowicie jest przerąbane, nie? Bo tak się nie chce, że masakra. Potem sobie poprzeczniaka zrobić, ale już dobra. Jak pytacie ludzie, na, na jakiej kierownicy gram, to nie gram na kierownicy, tylko ja gram po prostu na mouse kontrolerze. Tak więc nie pytajcie, nie pytajcie, na jakiej kierownicy gram, bo to jest po prostu sterowanie myszą. Myszką, o. Mouse controller się nazywa. W farmingu sobie to pobrałem. Teraz nie wiem, gdzie można to pobrać. Czy w farmingu dalej, czy już nie. Nie mam żadnego pojęcia, ale powiem wam, że jak się nie ma kierownicy, to jak najbardziej jest polecenia ten mod. Bo fajnie się steruje i tak dalej. Można sobie fajnie wykręcić powoli. To mi się właśnie podoba. To na przykład cały skręcior i puszczamy sobie letko. No i tak to właśnie wygląda. Oho, tu mamy jakiś pokaz, a zaraz go sobie zbierzemy. Nie ma problemu.
I tak to jest. Kurno. Powiem wam, że dwadzieścia siedem cali, spoko rzecz, nie? Taki monitor mieć. Spory, spory zakrzywiony jest jeszcze. Pokażę wam na tym pokazie stanowiska. Mhm. Ja zaberka. Czekajcie. Raz gram na myszce, raz na klawiaturze, nie? Mało sobie wykręcić to easy na myszce, a tak to trzeba by się umęczyć trochę. Dobra, poprzeczniak zebrany mamy. Tak wjeżdżamy w następny pokos. Okej. Dwa albo trzy pola sobie sprasujemy, zobaczymy. Później w następnym odcinku zrobimy sobie jakieś zbieranie bel czy coś. A później to jakieś, zobaczymy, czy ten kurnik, czy ta świniarnia chodzi, czy ta obora cała chodzi. Czy da się tam w ogóle jakiś obornik coś wziąć. Fajnie było, bo bym sobie wwiózł na pola takie kubki zrobił. Później to sobie porozrzucał i mm, aby to zrobić, to wyglądało. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt osiem. To sobie zbierzemy. To mamy pokos jeszcze. dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze dojdziemy tutaj. Gdzie ten przycisk tu jest? Aha, pewnie poleci do tyłu. Właśnie. To nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Jakieś sianokosy też by się przydało zrobić ludzie, nie? I właśnie jeszcze kukurydza została. Kukurydzę chyba będziemy sobie na ziarnko lecieć. Chyba że ta, ta obora chodzi cała, no to będziemy sobie już tam dla świnek coś też można zrobić, jakąś kiszonkę. Chociaż nie, świnie chyba nie jedzą kiszonki. Nie, raczej nie. Raczej nie. Ale też to można by coś. Zboża najwięcej, na pewno. Trzeba będzie zobaczyć te świnia w ogóle, nie? Będę musiał Bolusia spytać, jak to to w ogóle tam działa, czy w ogóle działa. Czy tu. Dyry. A wy ludzie pewnie już po feriach, niektórzy, niektórzy nie. Niektórym dopiero się zaczną ferie. Tak więc miłego odpoczynku na feriach. Ja niestety aby tydzień będę miał odpoczynku, ale to, to nic, nic takiego. Trzeba jakoś żyć dalej, nie? Ten jakiś pokos tu jest. Dobra. Gitara. Jeszcze jedno pole sobie zrobimy i gitara. Tam będzie troszkę więcej wyjazdów na tamtym polu. Kurna, spoko rzecz ta myszka. Sterowanie myszką. Chyba już na następnym polu wrzucimy tą belkę.
Dobra. O, gitara. Czy na łąkę wjechać? sto procent. Dobra. Ale wiecie, bo praktykach trochę wprawy się złapie i tak dalej, i tak dalej. Jakoś trzeba sobie radzić w życiu, nie? Trzeba się uczyć, żeby nauki to potęgi klucz. O, tak. No niestety. Trzeba jakiś zawód sobie zrobić, nie? Nie ma letko. Nie zadam sobie znowu pytanek, nie wiem o czym rozmawiać na odcinku, ale to to w następnym odcinku postaram się już coś tam ogarnąć, tak jak mówiłem w poprzednim. <laughs> Kurna, to prasa zarąbista. To chyba jest prasa od reversa, jak się nie mylę. Jeśli mylę, to sorka. Pieniędzy widzicie, dziewięćdziesiąt tysięcy. Money cheat odznaczony, żeby nie było. O, dobra. I tak to, i tak to jest. Jeszcze to do bierzmowania wszystko, ja pierdzielę, Andre. Masakra, przerąbane. Nie ma nawet kiedy się nauczyć, nie? Przerąbane. No Andrzej, bierz to. sto procent, to nie ze sto procent. Łe. Pasowało będziesz tutaj to wywalić. O, może być tam nawet. Hops, hops. Trzasło drzwiami. Dobra, trzeba tak do końca przejechać jakoś. Muszę pozbierać, bo masakra. Dobra. Lusterka się coś bugują w tym ciągniku. Widzicie to prawe lusterko? Takie dziwne, zbugowane jest. Lusterki są pobugowane w tym ciągniku, ale to nic. <clears throat> Pewnie wyjdzie jakaś poprawka do tego ciągnika. Nie ma strachu. Kurna, jest tych wjazdków tyle, że masakra. Pamiętam to pole. <clears throat> Kosiliśmy sobie właśnie na streamie. I fajnie, fajnie było. Wtedy rajdowaliśmy sobie różne osoby. Oho. Podbierak by się gościu opuścił.
Dobra, sobie poprzeczniaka trochę. Dobra. Teraz trzeba sobie wjechać tu. Oho, ażem przypierdzielił w kamień. Pod Biedronką jak Adama. Teraz weź tu wykręć Andrę. Słaby zupa. O, jejeń. To niezły jejeń. Cała prasa porysowaną, Matko Boska. Proszę przestać piczeć. Proszę się uspokoić. No. Dobra, wysuwamy. Normalnie belenka wylatuje. Tak mówiłem, te odcinki powinno się niedługo pokazać. Przed taką... Zrobimy taką serię przed tą z Eurofarmsa. Takie z parę odcinków, bo czekamy na poprawkę od Nizma, bo mamy zaczynać później znowu, mamy ustawiać te maszyny i to wszystko i te prace polowe robić, to już nam się bardzo tak nie opyla, nie ludzie? Bo wiecie, to jest no kawał roboty, jakbyśmy na przykład jakieś pole skosili całe, nie? No to wiecie, to trzeba siedzieć troszkę, żeby to ogarnąć, nie? Bolek tam poszukał modów oczywiście. Możecie ładnie Bolusiowi tam podziękować, jak wyda odcinek pierwszy właśnie z tej serii, za poszukanie wszystkich modów, bo postarał się. Jak widzieliście tam zdjęcia na jego fanpage'u MafiaSolec, to tam widzieliście na pewno fajne zestawiki. Czy tam jeden taki zestawik fajny. Na wszystkich nie widzieliście. Ale to będziecie widzieli na pewno w odcinkach. Ale powiem wam, że seria zapowiada się zarąbista, nie? Nawet mi się zdaje, że lepsza niż w piętnastce. Akurat tutaj coś mniej tego siana jest. Czy słomy. Jakiego siana Andre. Dobra. Wsteczny, wysyp prasę. O Boże, wysyp prasę. Kurna, zostawimy sobie na pewno, na pewno tego Deutza tutaj na farmie, bo fajny ciągniczek. A tu natura nie ma, no niestety. Chyba że da się go tam zmodyfikować. Na swój użytek. Hm. Oczywiście. Łe. Dobra. Opuszczamy.
Imprezować. Kurna. Tutaj jest pokos, widzę konkretnie. Lepszy od tamtych. Tutaj, tutaj, tutaj. Oho. Jeszcze ludzie sobie z jedną kosteczkę zrobimy i gitara. Nie dokończymy tego pola chyba. To sobie na to pole dokończę na streamie i będzie, i będzie gitarson, Elson, Simpson mordy. Jakie grzyby tutaj, jak to te. Jak te kanie, o kanie to się nazywały. U mnie ludzie jedli takie kanie podsmażane na to było na jajko chyba, nie? Coś takiego. Jak się nie mylę. Kozackie. Kozackie. Ogólnie lubię sosy takie z grzybów, nie wiem, z pieczarek albo z czegoś też konkretne. Konkretne jedzonko. Tu, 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 tu. Do dwudziestu minut sobie ogólnie dociągniemy odcinek i będzie gitara. Ho, ho. Proszę opróżnić prasę. Halo, halo. Co tu się dzieje? Halo, halo Franku, halo, halo Mietku. Kolejny podświetlany liczniczek, fajnie. No tutaj nie jest ten. Czy wyświetla, wyświetlane takie są te. Ile jedzie się i tak dalej, ale podświetlany nie jest, no niestety, szkoda. No, światło fajne. Dojczyk. Jeszcze tu górne można. U. Konkretnie. Adam bezpieczników jeszcze nie zabrał, to je, jest wszystko ok. Pozdrawiamy ogólnie Adasia. Pewnie nie obejrzy, ale ci. Bezpieczniki są, tak więc jest Gitarson Elson. Ty już mało zostało, co? Może to skończymy. dziewięćdziesiąt jeden. Żebym zawinął rogala teraz. Uuu, nawet zabrało całe. sto procent. W tym błocie, Andre, trzeba wyjechać z tego błota. Czemu mówię cały czas Andre? Nie wiem, to w ogóle uzależnia tak te, te takie przysłówki czy coś takiego. To było tam normalnie. Uzależnia to jak masakra. Jak ja muszę wąsa ogolić. Się jeść wykąpać też było masakra, nie? Po tej robocie trzeba się ogarnąć trochę, nie? Ludzie. Mijamy balencję. A easy. Dokończymy sobie to całe pole nawet. Będzie zarąbiście. Ciekawe. Ciekawe jak jakość odcinka ogólnie wyjdzie. Nie mam zielonego pojęcia. Powiem wam, że tych belek troszkę wyszło. Tam trochę, tutaj trochę, tam na górze jeszcze. Sprasowane, aby zostanie nam tamto pole. Więc easy.
Dobra. Jeszcze za dwie belki myślę, że chociaż możliwe, że będą. Zobaczymy zaraz. Za chwilę zobaczymy. Za chwilę się wszystko okaże. Ogólnie chciałem też taką serię mieć, taką jak tutaj na Boluśowie sąsiedzka. Sąsiedzi na Boluśowie, coś takiego. Kurwa, było przekozackie. Tu wtedy mieli się byłem z Bolkiem, Brączek był sama, Adam był z Arkiem. To wtedy było przekozak seria, tylko wiecie, niestety Dedyk nie wytrzymywał tych wszystkich modów i tak dalej, ale mody też były zarąbiste, nie? Masakra. Fajna seria, no ale już chłopaki tam mają powrócić z Adamem, Adam i Bolek do tej serii, ale jeszcze nie wiem kiedy, nie mam pojęcia zielonego. Pewnie czekają na mody, bo wiecie jak to z modami teraz jest do siedemnastki. Nie jest ich strasznie aż tak dużo. Nie jest takich strasznie dużo. I też niektóre nie są dopracowane, nie? Tak jak mieliśmy, tak mamy tą sześćdziesiątkę, bo teraz mamy już inną na Ursusowie, na siedemnastce. To ona jest taka zbugowana. Cztery już jest inne, nie? Ale taka zbugowana była, że ja pierdzielę, nie? Jak podczepiłem pług trójkę pod sześćdziesiątkę, to w ogóle nie podniosło prawie, nie? A rozrzutnik się podpiął to już całkowicie. Tył normalnie szalał, jak porąbany. Tak więc, no niestety te mody jeszcze nie są tak bardzo dopracowane. No ale musimy troszkę poczekać, żeby tam wszyscy moderzy się przyzwyczaili i tak dalej. Poogarniali te wszystkie sprawy i wtedy będzie pituś glancuś. A więc co ludzie, co to za, co to za marka? Halo, halo. A to, to, to nie reklama, halo, halo. Ten co ludzie, myślę, że w tym odcinku to na tyle. Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Czekajcie na następne odcinki. No i co, na razie trzymajcie się. Elo.